Nierespektowanie wyroków T S U E pociąga za sobą bardzo poważne konsekwencje. Właśnie teraz ważą się losy naszego bezpieczeństwa prawnego, naszej obecności w Unii Europejskiej. Jutro, w niedzielę o szesnastej, spotykamy się w wielu miastach Polski, w Warszawie pod Ministerstwem Sprawiedliwości, zobaczcie gdzie w pozostałych miastach, żeby zademonstrować z jednej strony naszą solidarność, wdzięczność i wsparcie dla sędziów, takich sędziów jak sędzia Juszczyszyn, którzy w ostatnim czasie w zgodzie z przysięgą, którą składali, walczą o niezawisłość sądów, walczą o respektowanie wyroków T S U E i ponoszą za to straszną karę. Są zwalniani z pracy, szykanowani, hejtowani, zarówno oni, jak i ich rodziny. Przychodzimy zademonstrować też nasze przywiązanie do demokracji, do praworządności, bo tylko niezawisłe sądownictwo daje gwarancję prawdziwie demokratycznego kraju. Zobaczmy się jutro o szesnastej. Bardzo proszę, nie lekceważcie tego.